Możesz zacząć się przywitywywać. Cześć, tutaj Foalfish.
Cześć, moi kochani.
Co?
Nic, nic. Dobra, to się wytnie. Ten początek się wytnie. Jeszcze raz.
Jeszcze raz, jeszcze raz. No.
Witajcie z tej strony Neko.
I Foalfish. To jest takie drętwe.
No, wiem. Jezu, nawet połowy nie mam.
A ja już mam cały pasek.
To musisz poczekać, aż ja się załaduję.
Dobrze.
Jak ich wypuścisz,
No.
to będzie źle.
Hehehe. <laughs> Chyba nie.
Wojtek, daj gryza.
No pewnie zjedzę Wojtka wszystko.
Cicho.
Gramy. Koniec z Wojtkiem.
Mhm, dobra.
Już ci się załadowało?
No.
A to dobrze, to się... No wiecie co? Myśmy się nawet nie zrespawnowali, matoły.
<laughs> Dzięki za używanie na stoły, na żonę.
Najgorsze jest w tym Dead Center, że zaczynasz z takimi dupiatymi broniami. Kto otworzył drzwi za przeproszeniem?
No ty zła!
Tak!
Teraz trzeba przyciszyć, przepraszam was na chwilę.
No pewnie, boomer, a ja sobie wzięłam broń krótką.
Boomer się z wami pobawi z chęcią. Nie wiesz.
No. Ale dobrze, bo przynajmniej zawsze chyba wiadomo, że jest was czterech, nie?
No.
No weźcie go ze mnie. Powinno się zamykać za sobą drzwi, tak notabene.
No, ale ty się chyba tak nie da. Chociaż powie... Nie, da się, da się. Na E.
No a co ja robię, myślisz?
A myślisz, że ja drzwi rozwalić nie umiem? <laughs>
Ja nie wiem, kto to tym splitterem się cały czas odradza niedaleko mnie.
Ach! A chciałam ci tak wyrzucić! Chciałam ci tak wyrzucić, a ty już się odsunęłam!
Kurde, ale szybka akcja, normalnie szłam sto na sekundę.
<laughs>
Julia, postaraj się bardziej. Wszyscy stoimy w jednym pokoju.
Och, jak ładnie mnie pokonał. A ty jaka jesteś cała czerwona.
A jaka mam być? Jak masz, co masz zmodowanego na moim tym?
Julię.
A, udało się.
Chodźcie szybko, szybko.
Tak, nie udało się tak blisko.
Ja nie pamiętam, jak to szła ta droga. Aha, już chyba pamiętam.
No to trzeba sobie przypomnieć.
O, fuck.
Mogę się już odrodzić? Dziękuję.
E, Julia, ja myślałam, że to ty. Chodźcie szybciutko. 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 No szybko, Nick, bo mnie wkurzasz.
Nie.
Nick?
Nikt już poszedł.
Z... Dlaczego on nie chce przejść? O Jezu.
To on się ratował.
No tak, bo ja mu dałam lecz... Nie mam czasu na was.
<laughs>
Nie mam czasu na nich czekać.
Ej, no ty, Elis.
Głupi, pieprzony boomer.
Nie żeby co, ale Elis sobie tu stoi i się ratuje.
Ale żyje jeszcze.
O dziwo tak.
Bo nie chce mi się po niego wracać. Żyją, wszyscy żyją.
Nie chcę nic mówić, ale Elis jest u mnie dziewczyną.
O kurde.
A! Ej! Wywaliłaś mnie przez okno!
<laughs>
<laughs> Tak kończę, że tak coś tym machę i tak wywaliła.
Dobre. Dobre.
W takich momentach żałuję, że ja nie mam bardziej sama.
Ale to było dobre.
Mm.
O ty! No tak, za mną!
<laughs> A jak myślisz kto?
No Julia, no a kto? Muszę się zapteczkować.
Teraz się musisz apteczkować. Poczekaj, aż się stanę tankiem.
Ja tam lecę, ja mam ich gdzieś za przeproszeniem. Ja tam już jestem w windzie, nie wiem jak oni.
Chyba bez nich pojechać nie możesz, nie?
No to ruchy! Gdzie oni lecą?
Przecież możesz.
Jezus. Do środka. Udało się, jesteśmy w windzie.
Ja też!
Jak to jesteś w windzie? Gdzie?
Prosto twojego nosa! Jestem przed tobą! Za tobą!
No wiesz co?
A tak jestem centralnie przy drzwiach. Jestem pierwsza, ja pierwsza wyjdę. <laughs> Ja stąd pójść nie mogę. O, teraz.
Ja biegnę. O fuck!
O nie!
<laughs> A ta stoi naprzeciwko mnie i...
To ja dopiero to się ożywiłam.
No gibko, ludzie! Ja już przeszłam w każdym razie, ja nie będę na nich czekać. <laughs> Gdzie jest Julia?
Co?
<laughs>
Jak? Jak? Jak?
Dlaczego tam jest...
Oni mnie nawet nie widzieli.
Jesteśmy w safe roomie! Jej! Czekaj, ja muszę te drzwi zamknąć, pieprzę to.
Oh, hell yes!
Trolololo.
Brawo.